Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał w końcu wjeżdża Claas Dominator projektu Erika Traxa, czyli Michała Skorupki. cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem elementów i tysiąc trzysta złotych katalogowo, ale uwaga, do końca lipca z kodem BRODATYDOMINATOR, Polska górą, chciałoby się wykrzyczeć, możecie kupić ten zestaw na humbi kropka p l taniej o trzysta złotych, a jeśli oglądacie to już nieco później i lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku za nami, to standardowo i tak możecie użyć kodu brodaty piętnaście, który po prostu daje Wam piętnaście procent rabatu na wszystkie zestawy od Kady. No ale dobra, jeśli chodzi o Dominatora, on trochę czekał, ale też czekaliśmy na dostawę, bo stok już był zbyt mały, żeby po prostu Wam to pokazywać, bo Wy moglibyście to obejrzeć i stwierdzić, dobra, chcę, a Dominatora nie ma. Ale Dominatory są, więc możecie kupować, o ile oczywiście Wam się spodobają, bo to jest kwestia indywidualna każdego. Ba, ja sam jeszcze nie wiem, czy on mi się spodoba. Jest na pewno duży, jest na pewno piękny, no i Michał odwalił kawał dobrej roboty, przynajmniej od strony wizualnej, bo jak to wszystko działa, no to, to w sumie jak coś, to też nie będzie wina Michała, tylko wina Kady, prawda? Dobra, tak prezentuje się pudełko. Jest naprawdę duże, jest naprawdę potężne, no ale umówmy się, wiele razy to mówiłem, CaDA pudełka robi świetne. Czy to wszystko będzie działać, czy to wszystko będzie pracować? Nie mam wątpliwości, bo zresztą mogliście zobaczyć choćby już kilka miesięcy temu recenzję Wojwacha i tam wszystko działało jak należy. No, prawie wszystko działało jak należy, ale też zauważyliśmy, że CaDA, kiedy robi kolejne partie zestawów, to też wprowadza delikatne modyfikacje. A to coś, co było naklejką, staje się nadrukiem, a to coś zostało poprawione. No i tak to się prezentuje. Otwieramy pudło, a potem testujemy. Ale to jest kolos. Za każdym razem chwalę Kadę za pudełka i tutaj też to oczywiście zrobię, bo pudełko prezentuje się wybornie. Mamy oczywiście te wypukłości, widać, że wypukłości są polakierowane, ale coś tutaj się nie zgadza, bo jest delikatna pikseloza. Kiedy pooglądacie sobie z bliska ten nadruk, zobaczycie, że coś mrowi. Także spokojnie, nie bójcie się, ja wiem, od czego się traci wzrok, także ręce przy sobie, nic wam nie grozi. A teraz zobaczcie, jak wygląda pudełko z drugiej strony. A oczywiście z drugiej strony możecie zobaczyć, co się rusza, co się przesuwa, co się kręci, co obraca. Ja co prawda nie jestem profesorem kombajnologii stosowanej, ale mam nadzieję, że po recenzji, kiedy już się doedukuję, zaproponują mi stanowisko ministra rolnictwa. A w pudełku oczywiście dwa mniejsze pudełka z bardzo ładną grafiką konturową. Mamy tutaj też opony, tak prezentuje się ta mniejsza, tak prezentuje się ta większa. Mamy też dwa piloty, mamy też między innymi silnik, do baterii boxa się nie dokopałem, pewnie do pozostałych silników też nie, bo zakładam, że na jednym to się tutaj nie kończy.
I instrukcja podzielona na dwie części. Nie widzę tutaj naklejek, a może i widzę. Kurczę, chyba muszę teraz to rozerwać i sprawdzić, czy to są naklejki. No bo jeśli są naklejki, to trochę się trzeba będzie z nimi kopać. Czy to są naklejki? Nie, to jest instrukcja, ale bardzo podobną widziałem już wcześniej. Dobra, czyli naklejek chyba nie ma, a może jednak są. Jest tutaj jeszcze jedna kartka. Czy to naklejki? Tak, to naklejki. Te prezentują się następująco, ale powiedziałbym, że są takie akceptowalne, więc jeśli nie ma więcej, to jest nieźle. Nie umiem znaleźć słów, które w bardzo prosty sposób opisałyby moje odczucia po złożeniu tego modelu. On jest fenomenalny. Wizualnie to jest totalny majstersztyk, ale jeszcze większym majstersztykiem jest to, jak w środku zamknięte są wszystkie silniki wraz z mechanizmami. Zrozumiecie to w pełni, kiedy będziecie mieli możliwość złożenia tego zestawu i gwarantuję Wam świetną zabawę. I oczywiście kilka przekleństw po drodze, które będziecie rzucać, ale wiecie, taki już jest urok tego hobby. Wszystkie funkcje będę Wam pokazywał po kolei, ale zanim do nich przejdę, zerknijcie, jak wygląda pilot, a właściwie piloty, bo one są ze sobą połączone. No i oczywiście, żeby to wszystko odpowiednio pracowało, trzeba je sparować z akumulatorami, które znajdują się pod tą klapą, potem Wam je pokażę. No ale zacznijmy sobie może od rozdrabniacza słomy, który znajduje się w tym miejscu. Możemy sobie opuszczać tę klapę, góra, dół i to tyle, ale też możecie zobaczyć, jak działa skręt. No i teraz pozwolicie, że Wam to zaprezentuję. Myślę, że promień skrętu jest całkiem spoko, natomiast mamy tutaj albo jazdę prosto, albo w lewo, albo w prawo. Nie możemy sobie tego promienia skrętu zmieniać. No i co istotne, możemy oczywiście jeździć do przodu i do tyłu. Tak to wygląda. Ruch jest delikatnie szarpany, miejcie to na uwadze. Dobra, to pierwsze funkcje za nami, idziemy dalej. Ja coraz poważniej zastanawiam się, czy to nie jest najbardziej zaawansowany zestaw klocków, jaki kiedykolwiek miałem okazję składać. A przy okazji naprawdę niesamowicie piękny. Tu mamy drabinkę, ale tutaj zwróćcie uwagę na ten gigantyczny panel, który zakrywa bok pojazdu. Mamy tutaj oczywiście kilka nadruków, włącznie z tym wielkim logo Claasa, który jest umieszczony na kilku klockach. Mogliście to wcześniej zobaczyć, że po prostu one były zapakowane w oddzielny woreczek. No i oczywiście możemy sobie te elementy odpinać i zobaczyć, jak to wszystko prezentuje się wewnątrz. A w tym wypadku wygląda następująco. No i tutaj możecie zobaczyć, że najpierw budujemy sobie serce tej potężnej maszyny, a potem obudowujemy je tymi wszystkimi elementami i dużymi panelami. To co? Idziemy dalej. Zobaczcie, gdzie ukryte są baterie.
Pora podnieść klapkę. W środku oczywiście znajdziemy dwa akumulatory i mamy tutaj bardzo wygodny dostęp do tego, żeby je uruchomić i żeby je ładować. Szkoda tylko, że nie są to akumulatory na U S B C. Ale jeśli chodzi o kable, to cała ta plątanina kabli została ukryta w środku i to też myślę, co jest istotne, to to, że one są tam bardzo dobrze zorganizowane. Nie ma czegoś takiego, że macie wrażenie, że kable są za długie, że są uporczywe, że czegoś nie można domknąć. Pod tym względem budowa przebiegała bardzo płynnie, więc myślę, że możemy iść dalej. Pora na kabinę. Teraz trochę tak, jakbym nagrywał ze Steadicama, no ale zobaczcie, tak prezentuje się wnętrze kabiny. Absolutnie nie ma tutaj mowy o tym, że została wykonana w jakiejś dziwnej skali. To wszystko bardzo dobrze zgrywa się z całą resztą konstrukcji. Mamy wygodne siedzenie, przynajmniej mam taką nadzieję. Mamy też kierownicę, no i wszystko, co w kabinie znaleźć się powinno, włącznie z gaśnicą, która znajduje się w tym miejscu. Idziemy dalej. Pora na zespół żniwny. Po odpięciu jednego aksla ściągamy go w bardzo wygodny sposób. Konstrukcja imponująca, jeśli chodzi o rozmiar, natomiast jest to przy okazji konstrukcja, która pewnie będzie sprawdzała waszą cierpliwość. No bo zwróćcie uwagę na to, ile mamy tutaj powtarzalnych elementów. Kiedy będziecie składać tę część, to zdecydowanie nie będziecie się dobrze bawić i będziecie sobie myśleli, oby to się już za chwilę skończyło, ale kiedy już zamontujecie go na miejscu, to zdecydowanie będziecie czuć satysfakcję, o ile nie trafi wam się, przynajmniej tak mi się wydaje, felerne koło zębate, które powoduje, że ruch tego elementu nie jest płynny, co zaraz wam pokażę. Pora na zabawę zespołem żniwnym. Możemy go sobie podnosić i możemy go sobie też opuszczać, ale oczywiście możemy go też wprawiać w ruch. Natomiast ja mam wrażenie, że coś tutaj nie bangla z jednym elementem, no bo kiedy zrobię sobie w ten sposób, to widzę, że w tym miejscu po prostu koła zębate zaczynają dziwnie przeskakiwać. I kiedy sobie ten mechanizm odepnę i wyłączam napęd silnika, wszystko się kręci, napęd wtedy też działa, więc mam wrażenie, że tutaj coś jest nie tak z przełożeniem. No bo zobaczcie, wprawiam w ruch, trzaska, trzaska, trzaska i tutaj po prostu widać, o, że absolutnie nie chce mi to działać jak należy. Być może coś gdzieś przesunąłem, nie mam zielonego pojęcia. Muszę to sprawdzić, bo diagnoza niestety jest w trakcie, ale tak normalnie to działa, bo w innych materiałach o tym modelu to wszystko się kręciło, ale tak jak mówię, być może to jest kwestia jednego elementu. Postaram się też znaleźć taki zapasowy i po prostu go sobie podmienię. Pewnie wtedy wszystko będzie działało jak należy. Ale mam wrażenie, że to nie jest jedyny element, który po prostu tutaj mi nie działa jak należy, bo jest jeszcze jeden problem. Drugi problem pojawił się tutaj. W tym miejscu znajduje się zbiornik na ziarno i można tam się dostać w naprawdę prosty sposób, dlatego że te elementy możemy sobie odpiąć. No i w momencie, kiedy używam tych guziczków, to powinno to się podnosić i opuszczać. Niestety mam wrażenie, że chyba mam wadliwy podnośnik, no bo z tego względu, że jak naciskam sobie ten guzik, to coś tam przeskakuje, ten już nie, ale kiedy wykręciłem to ręcznie, to mechanizm się opuszczał, ale kompletnie nie dawał znaku w drugą stronę. Jestem też w trakcie diagnozy, ogarnę, ale znowu w innych materiałach działało, więc być może tym razem ja miałem pecha i trafiły mi się gorsze części. Rura działa? Działa. Na szczęście tutaj wszystko działa tak jak należy. To jest oparte o ślimaka. No i możemy ją sobie ustawiać z powrotem na miejsce. To co? Jedziemy po przyczepkę. Ja serio po nią pojechałem. Tak prezentuje się przyczepa, na której możecie transportować zespół żniwny. No i tak jak wam wcześniej pokazywałem, on bardzo prosto się odpina, a sama przyczepka też prosto się odpina, bo mamy tutaj po prostu, o, taki prosty zatrzask. No i w momencie, kiedy sobie to podepniemy, to wtedy zdecydowanie efekt wow jest jeszcze większy, bo macie wrażenie, że zestaw po prostu staje się jeszcze bardziej gigantyczny. No, tak to wszystko wygląda z bliska. Konstrukcja bardzo prosta i w ogóle to jest element, który po prostu znajdziecie w ostatnim, ósmym etapie budowania. Myślę, że możemy przejść do podsumowania tego zestawu. W Xerionie miałem problem związany z tym, że jeden klocek był niedopasowany do reszty i rzeczywiście coś tam się blokowało i haczyło. Mam wrażenie, że tutaj jest podobnie, no bo w jednym i w drugim miejscu, gdzie problem widzę, to mechanizmy działają, kiedy odepnę je od silników, ale po podpięciu znowu jest problem, więc zakładam, że to jest pewnie związane z tym, że dwa elementy są po prostu niedoskonałe. Tak mi się wydaje, jeśli uważacie inaczej, dawajcie znać. Ja jeszcze będę to starał się rozwiązać. Sprawdzałem trzykrotnie z instrukcją i według instrukcji wszystko było ok. Ale ostatnio ktoś z Was pisał, że miał problem z Kicksauberem i udało nam się jakoś dojść do rozwiązania tego problemu, bo ja w podobnym miejscu też gdzieś miałem lekką rozkminę w instrukcji i ten problem rozwiązałem i u tego widza, który o tym pisał, też to udało się rozwiązać. Ale wracając do Dominatora. Wizualnie to jest absolutna petarda. Jeśli chodzi o kolory, są intensywne, klocki wyglądają bardzo dobrze. No jak widać, być może nie wszystkie. A jeśli chodzi o funkcje zabawowe, no to umówmy się, to nie jest model do jeżdżenia. On jest delikatny. Kiedy go będziecie przenosić, coś może wam odpaść. Oczywiście, jeśli będziecie go przenosić bardzo niespokojnie, ale mimo wszystko, to jest model na półkę. Raczej nie sugerowałbym wam, żebyście wyszli z nim na dwór, jeździli nim po kostce, po chodniku, a po trawie to już w ogóle, bo to raczej nie ma sensu. Ten ruch do przodu i do tyłu jest delikatnie szarpany, miejcie to na uwadze, ale zakładam, że to też może wynikać z tego, że po prostu to jest krowa, która swoje waży. To co, ja idę rozwiązywać moje problemy techniczne, mam nadzieję, że rozwiążę, a wam już powiedziałem wszystko. Dawajcie znać, co wy sądzicie o tym modelu. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!